Cześć, z tej strony Kamila Auguścik. W dzisiejszym CRM Out of the Box przybliżę temat nowości w aplikacji Dynamics 365 Marketing, jaką są preferencje dotyczące zgód kontaktowych. Jest to rodzaj zgód opartych na punktach kontaktu. W tym modelu klienci będą wyrażać zgodę na określone punkty kontaktu, na przykład na służbowy adres e-mail lub prywatny numer telefonu. Jeśli w systemie będą istnieć inne adresy mail lub numery telefonów podane przez tego samego klienta, należy poprosić o zgodę oddzielnie dla każdego z nich. Natomiast jeśli wiele osób będzie współdzieliło ten sam adres e-mail lub numer telefonu, zgoda również będzie współdzielona. Obszar wyświetlający dane odnośnie tych zgód znajduje się na formularzu kontaktu w karcie szczegóły. Tutaj widzimy ten obszar preferencje dotyczące punktów kontaktowych. W celu zarządzania konfiguracją zgodności musimy sobie przejść kolejno do obszaru roboczego, jakim będą ustawienia. Następnie wybrać w interakcjach z klientem Compliance. Po wejściu w Compliance wyświetla nam się widok aktywne ustawienia zgodności. I tutaj możemy sobie wybrać pierwszy rekord, który mamy dostępny już w systemie. I teraz z prawej strony ekranu pojawią nam się wszelkiego rodzaju opcje. A w pierwszej kolejności możemy nadać nazwę ustawienia, następnie sobie skonfigurować fizyczny adres organizacji. A ten prawidłowy fizyczny adres pocztowy organizacji będziemy mogli zmienić w dowolnym momencie w Centrum Zgodności lub bezpośrednio w edytorze wiadomości e-mail. Adres zostanie domyślnie uwzględniony w treści też wszystkich marketingowych wiadomości e-mail. A następnie tutaj mamy do wyboru model wyrażenia zgody. W systemie istnieją dwa modele wyrażenia zgody.
Restrykcyjny i nierestrykcyjny. W modelu restrykcyjnym klienci będą musieli wyrazić zgodę na otrzymywanie marketingowych wiadomości e-mail i tekstowych oraz zezwolić na śledzenie zachowań. Natomiast w modelu nierestrykcyjnym klienci nie będą musieli wyrażać początkowej zgody na otrzymywanie marketingowych wiadomości e-mail oraz zezwalać na śledzenie zachowań. Natomiast wysyłanie wiadomości tekstowych nadal będzie wymagać w pierwszej kolejności wyrażenia zgody. Jeżeli sobie tutaj wybierzemy te trzy pierwsze opcje, możemy sobie przejść dalej i przejść do obszaru strona preferencji. Strona preferencji to publiczna strona internetowa, na której klienci będą mogli uzyskiwać dostęp do opcji przeglądania i zmieniania ustawień zgody. Tutaj w lewym rogu możemy sobie wyświetlić podgląd takiej strony. Widzimy, jak ona na tą chwilę obecną będzie wyglądać. A klikając w poszczególne pola możemy sobie ustawiać i definiować wszelkiego rodzaju obszary typu tytuł tej strony, tekst informacji prawnych, teksty, które się będą wyświetlać przy zgodach na śledzenie, na wysyłanie wiadomości SMS, czy też na wiadomości e-mail. Jeżeli już zapiszemy sobie wszystkie tutaj rzeczy, które chcielibyśmy zmienić, wystarczy, że naciśniemy zapisz i zamknij i będzie to już gotowe. Dziękuję bardzo.